Powiedz Chrisu.
Siemanko, ja jestem Dino, a to jest już drugi odcinek z gry League of Legends i ponownie ze mną Chrisu
No cześć.
i Franciszek jeden dwa trzy. Przywitaj się głąbie. Dobra, jest idiotą, mi się nie przywita. I dzisiaj zagram sobie Wiktorem na midzie. Przepraszam za psa, ale sąsiad nie ogarnia i te sprawy.
Tak, mamy golda pięć, o nie. Tego gold pięć musi być u nas. Ej, przyciągnąć go? Nie.
Nie wiem, co ty głupi jesteś. Rozhitować.
Zashituj, zashituj.
Dobra, poszedłem na krzy na sąsiada, żeby zamknął mordę i jego pies też zamknął mordę i jest dobrze.
Wiesz, że było słychać jak mówisz, jak wołasz siostrę?
Co?
Było słychać jak wołasz siostrę.
Nie? Wydaje ci, wydawało ci się. Nie, ale tak na, naprawdę to przepraszam za psa.
Ale czy ten pies?
No sąsiada. <laughs>
Ale podobno Brutus nie żyje.
Co? Nie kłam. Już on nie żyje, to prawda.
Czemu tak kłamiesz?
Ja kłamię.
No jeszcze mi odcięli od farmy. Jurek, przyciągnij kogoś.
Mogę na razie.
Dawaj.
Mam, mam drugi.
O, widzisz? Nie mogę.
<laughs> Geniusz!
I jak widzicie, mam skórkę, co nie, bo ja nie jestem biedny.
Lewy.
Jurek, przyciągaj, bo ci kupiłem.
Czekaj.
Kto? Ty mi kupiłeś? Ludzie, nie słuchajcie go, on kłamie.
No, okej. Jurek, przyciągnij kogoś, proszę.
No ale nie mogę, bo to są miniony, to nie ma sensu.
No co nie mogę? Nie mogę, to przez nogę już mogę.
Ja nie mogę. Już nie mogę. Dam radę.
Help me.
Dobra, ta Riven nie ma co zrobić.
Ale mam identycznego supporta.
O, mam piętnaście farmy.
Bez urazy, Jurku. <laughs>
Ale patrz, zlasitowałem.
Wow!
Jurek, to, że zasitowałeś, to mi gówno obchodzi.
To czterdzieści H P.
A, a. No, muszę uciekać. Nie będę flashował. Panteon, chodź tu. Śmieciu.
Idzie na mida.
<clears throat>
A! Nie, nie. To, to mi bijesz. To mi rezi.
Jurek, przyciągnij go, a ja go wrzucę na ścianę, rozumiesz?
Nie. Teraz się nie opłaca?
Ty dupa.
To.
S S.
To. Nie. Idę. Dwa. Na Krystiany.
<clears throat>
Krystian wziął.
O, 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 o.
Uuu. Idziemy na niego?
No.
Ej, biją mnie!
Dobra, jeszcze nie.
O co chodzi? To jest nies- niesprawiedliwe.
Uwaga. Ej, a tu czegoś nie ma?
Dobra, przyjdź jeszcze raz, to zginiesz.
Dawaj, spowolniłem go.
Przy...
No idioto!
Sorry. Myślałem, że to nie uderzy.
Banda idiotów.
Proszę, zabierzcie go stąd.
To jest dobry support.
No co ty chcesz?
O, świetny.
Sam chciałem, żebym Blitzem grał.
Bo po co A D robi ten? Kile, nie? Przecież Jurek wy sam wygra grę.
Fuck, ona ma szósty! Nie! Fuck! Jakim prawem ona miała szósty? Jakim prawem? <clears throat> A ten Panteon to by mi pomóc.
Chyba to jest idiotą, nawet nie było żadnego ganka na to.
Help. Help me. Bro.
No, Jurek, dawaj go.
Please.
O, sorry. O, dobra.
O, sorry. Czemu ten Xerath jest na... Wytyfy! Jak oni grają? Czemu ten Xerath nie jest na midzie?
Nie wiem, pewnie się jakoś pokłócili czy coś. Obstawiałem, że będą dwa topy. I Tristana będzie sama. A Xerath będzie na, mi na midzie.
Ja bym chętnie chciał blue. Która jest minuta?
Ej, gdzie oni są?
Jest twój.
Tylko mi go oddaj.
Już nie miałem jak. Nie miałem.
Ja już myślałem.
Widzisz?
Tak miałem cichą, cichą nadzieję. Ale jak to się...
A nie ma Tristany cały czas.
No właśnie.
Czy... Co?
Dobra, Jurek, dawaj tego towera. Albo nie, no, czekaj, ja sobie polas hituję.
Czekaj, ja walę turek.
No chyba sketch.
To wal.
Dawaj! O, niezłe momenty! To naprawdę nieźle było. Nie, dobra, wycofam się, bo mi tu wpadną i ginę na jednego spela. Eee, pany, ty...
Dawaj, puszujemy to. Dawaj, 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 dawaj.
Give me blue.
Ej, ej, chodź tutaj, chodź chodź, chodź.
Czekaj, ja sobie jeszcze bo ten, te miniony z farmienia.
Haste win.
Ej, u nich chyba ta ona będzie awczyła.
Też mi się tak wydaje.
Tam tu przy...
Nawet co ty na niej pierwsze składasz?
Poczka.
No i dobrze.
Ej, nawet teraz już ej, jest jak, tak jakby trzech na dwóch, na pięciu. Bo ich tu w ogóle nie ma.
No i dobrze!
A zaraz z gankami wpadną, człowieku i... Nie będzie kolorowo.
No jak na Łazarskim.
No.
No może by ci pomóc tak nam idzie.
Nie, ja sobie radzę. Ty nie jesteś od pomagania, ty jesteś od pomagania dekery, a nie midowi. Bo gdybyśmy mieli mądrego Panteona... No zaraz jebnę tego psa. Nie mam tego!
Dobra, Jurek, no ja będę miniony walił.
Ła! Yeah. Dobra, czemu myślę, że ona mnie zabije? Do góry pobiegła. Tu jest. Wiedziałem, że tu jest. Znalazłem! Dobrze.
A, dobra, ostatnio dobra.
Ej, wytyfy! Czy, czemu ten Panteon...
<laughs> Wy, wyczuwam G G w piętnastej minucie.
Ej, ej, czy ty...
Ej, czemu ten Panteon mi...
Dobra, Jurek, siedzimy tutaj.
Ej, Riven tu chyba idzie.
Mam w dupie tą Riven.
Czemu ten Panteon mi blue nie oddał?
A, no nie.
Takie coś trzeba tępić, re...
Bez, bez idiotą.
Por... <laughs> Pan... Tych... For no gi...
Coś mi się wydaje, że oni tu idą... No.
Me blue.
Czekaj, Wardziocha postawię tutaj.
Taki angielski ludzie, tak.
No.
Dobrze?
Jurek, dawaj.
To miało być no, a nie na.
Albo dobra, nie. Nie masz chwila, czekaj. Nie. Nie jest za szybki.
Ej, przyciągnij go do tego.
Ej, przyszedł. Gdzie on był?
No niech se przychodzi, dawaj go tutaj.
Dobra, ta Riven.
Albo chodź tutaj w...
O fuck, <laughs> nie zauważyłem tego miniona.
Dobra, chodź, chodź w krzaki tutaj.
Chodź w krzaki. Wow.
No ja to, no ja to idę.
Cioto.
Fajnie.
Spoko, ja sobie radzę.
Oni tu idą. Oni tu idą. Czemu tu idzie?
Ona ma trzydzieści sekund życia dokładnie.
Może by go tak przyciągnąć.
A Jurek, chodź mi pomóc z Redem.
Ej.
Nie no, ja tam bym sobie blue chciał, no nie, ale...
Dobra, Jurek, możesz odejść.
Dawaj. O!
E, wytyfy? Aha, to chyba było ulti Nunu.
O fuck. O fuck. Ej, help, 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 help.
O, nie.
Ile nagrałeś to? No i dobrze.
<laughs>
Ej, ich tu jest trzech.
Niezłe momenty! Nie! Fuck, mogłem tarczy rzucić.
Le, le, za długo tam siedzieliśmy. Mogliśmy cofnąć.
Ej, komu telefon dzwoni? To, chyba to chyba u mnie, sorry.
Nie, ja mam daleko. Jeszcze się tu...
E, nic nie było, tak.
O, zamienili się, teraz masz golda pięć na midzie.
Ej, co, co ja złożyłem? Co ja składam? E, ja chcę, ja chcę, ja chcę maskę. What? Dobra, nieważne. Buty kup... Tak, kupię buty, to będzie mądre. Mm, tu, tu.
Jurek, nie podchodź tutaj na razie, bo mi bijesz mi milion farmił.
O, so...
Pas swojego pasywa.
S S. E, ten Jack sobie radzi.
A nie pasywa, z ulta, sorry.
Zabij! Zabij, nagrywam to. O, ty jesteś słaby, ja... Co oni robią? Zabij go. Nie zabiję. No brawo, Jasiu. Wow, to blokuje mm, skillshoty tej. Riven. Aha, czyli znowu nie dostałem blue. Yy, Planet give me...
Jurek, przyciągnij go.
To było pytanie.
O, to jest zielony, oj, nie zobaczę.
Wow! Bij się ze mną!
Tak, tylko nie... Dobra, jest twój, jest twój.
<laughs> Zabiłem go z tego, z, z kotlecika.
Proszę cię.
To Tristana jest... Awk.
No i dobrze.
Ej, no co to ma być za easy win, no. Ja tu liczyłem na wyrównaną walkę.
To jesteś dwa trzy.
No, takie życie. Musi mnie team kierować.
O!
Przyciągnij go.
Dobra, nie, bo jest po drugiej stronie.
Która jest minuta?
Teraz.
Jeśli możecie mi powiedzieć.
E, piętnasta.
Yy, czternasty.
piętnasta można powiedzieć. Nie.
Przecież nie widzę ile, która jest minuta.
Dobra, po mnie.
O! Uciekaj, uciekaj!
Yy,
Uciekaj! Uciekaj! Tak, uciekniesz! Uciekniesz! Tak!
yy, Dino.
No.
Świetny... Yy, ten, no. S S.
Dzięki za pomoc.
Przecież ta Riven nie jest na tym. No idzie już. Od dawna.
Ej, rozwalisz ją?
Ja?
Ej, Infi ej, Infinity czy Bloodthirstera złożyć?
No.
Ja to na twoim miejscu bym bra...
Infinity.
Tu, R! Biegnij. Lecisz.
Dobra, Bloodthirstera zrobię.
O! Tristana!
Ło!
No!
Poczuj moc.
Który ma level? Czwarty.
No nie ucie...
E tak, jak tu Tristana będzie, to mam easy killa.
No. No.
Blumi.
Ej, mogę...
Please. Tak. Jurek. Sorry. No to... No! Ja pier...
To zabrał ci blue, czy co?
Tak.
No.
Właśnie patrz, właśnie patrzę.
Co za... Ja pier...
Jaki frajer, nie no. Tępić go normalnie.
Por.
Wy, wyjebałbym mu i by się skończyło. K S Blue.
Dawaj, jest twój, spowolniłem go jeszcze. O, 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 bym ci zabrał. Miałem uderzać.
No i dawaj tą drugą stronę.
Ta Tristana jest słaba.
A, jeden. Dobra, dobra.
No pół H P jej zabrałem z dwóch autoataków.
A co ty masz? O, tu masz sensowny ten build.
Dobra, dawaj tego towera, Jurek.
O,
Ej, coś nam za dobrze idzie.
o, ej, plecy nam robią. A, uciekaj!
Czekaj!
Tu, tu, o, ja biegnę.
A!
Biegnę, free kille.
O nie, nie!
I chodź tu!
Ej, Chrisu, przygotuj się, bo my wbijamy.
Brawo!
No idę, idę tutaj do Panteona.
Już my ich tam na luzie. Jak oni mają siódmy...
Dobra, zabiję chociaż. Zabijcie tą Riven. Żeby zabrać tego Xerta.
Tripla!
Co nic nie ma? No zabijcie go!
Ale...
Panteon!
Sklatuj go przynajmniej. Co za debil.
Zabij go! <laughs> Jak idzie, to stunuj go!
Jak...
Jak go będzie stunować i zabić!
Jaki cwel?
Jaki debil! O mój Boże!
Dobra, ja go... Ja go zabijam.
Zobacz, co on robi!
<laughs> O, sorry za laga. Nie wiem, jak to się stało.
Jaki to jest idiota!
Dobra, zabiliśmy. Nie sraj.
Nie. Ej, ja go raportuję, nie.
Ej, dawajcie tego Dr- Drake'a.
Nie.
Nie mam... Jaka szmata.
Dobra, on jest gównem, zabije się.
Jak... Ona ma double killa, jak... A ja nie mam many. O, Rice, dobra. Chyba zdycham. <laughs> Ten guys!
Ej, co? Co? Czemu mnie Dragon bije sam?
Ej, dobra, dawaj tego dragona.
Czekaj, bo ma full H P, ja nie mam połowy prawie.
Dobra, chodź go robimy, Jurek. Ty tylko przede mną, ja go będę autoatakował, nie?
Dawaj, ty zacznij. Dawaj.
<laughs>
To ja idę.
O, widzicie, to zabił, zabili mnie, bo golem mi zabrał siedem H P i... Tu jest taki damage.
Dobra, ja tu wyczuwam surrender.
Ja cofam, bo nie rozwalam.
Ale tak, surrender to jest jeden tego reda. Zresztą ten Nunu teraz.
Wy jaka Tristana ma dziewiąty? A ten Nunu ósmy?
No bo ten Nunu nie gra.
Aha, ten Nunu też jest Afryky? Nie, no gra.
Nie, gra.
Gra? To może wrócił.
No.
Bo nie grał. No chyba Reda wezmę chociaż. No gdzie jest ten Nunu? Albo ktokolwiek.
O, tu biegnij. Mój, mój, mój.
Śmieciu!
Co? No. Hejtujesz, bo co? Bo zabijam?
Bo co, bo lubisz dupę?
Też.
Zabiję cię!
Patrz, biednie.
Ja, jaki
Nie!
Lewy.
frajer. Report. Tak, taki fit. Ja z tego... Ej, chodźmy, Jurek. Ja z tego double buffa. Ona nie ma W, ale ona jest głupia. Tu masz taką... Taką easy ściągnij. O, <laughs> niezły numer.
O, patrz, ale patrz, spokojnie.
No. I, easy ściągnij, nie? To jest właśnie easy ściągnięcie Jurka.
Jurek, czy ty liczyłeś na coś?
No i fajnie.
Ej, Jurek.
No nie, nie liczyłem na nic.
Liczyłeś, że zabijesz. O, dawaj go! Gdzie jest ten śmieć? Gdzie jest ten głupi śmieć? O! Ściągaj go! O! Killing spree. Wiecie, skórka daje pięćdziesiąt procent do skilla, więc...
O, fuck! O! Fuck, nie trafił wulta.
Nie zdążyłem Q! By mnie nie zabiła.
No, no, tu masz Nunu, człowieku. Nunu był. Lewy.
Niezłe momenty.
Ja idę na Tristany.
Ej,
No, ona ma moje double buffy.
a byś miał dubla, tak to byś zrobił.
Ty, bo cię zabiję. Ale to było słabe.
Ucieknę ci.
To było słabe, lewy.
Ucieknę ci tu. Nunu tu idzie. O!
No to było słabe.
No, to było takie so. No, to nie, no ja, tak, ja takie, takich ludzi reportuję, no nie dawaj, oddawaj moje blue, śmieciu. Papara. Jestem dziesięć pięć.
Ja bym kogoś pozabijał.
Coś na ryża na dół.
Tu, tu, ru, tu, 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 tu. O, tego Nunu. Chodź go zabijmy. Trzeba było E, trzeba było E użyć.
No chciałem właśnie, nie mogłem. Klikałem.
Ten damage. Ale to... Boże, jak on cię z tego trafił?
O! Ja nie trafiłem!
Ej, help me!
Nie.
No dobra, idę, idę.
O!
Te, te place'y. Te place'y.
Oni już nie dogonią.
Ej, czemu oni was zabili?
Jurek, stań, da, tutaj, tutaj. Grabuj i ultuj. Grabuj podrzut ult.
No super. Niepotrzebnie. Bo, bo nie miała szansy.
No, jest.
Ale to chodziło o to, żebym ją zabił, nie?
Ale żebym ja nie zginął.
A co to było wiadomo, że ty zginiesz.
No to ja ci nie pomagam. Idź sam na bota. Idziesz solo, ja nie idę. Ja nie idę solo.
Brawo, Jasiu. To się, to się nagrywa.
Jesteś kupą, nie gram z tobą.
Jak ten Jax ma D... <laughs> Czemu on ma trzy do rany? To jest nowa meta.
To jest dobry. To jest dobry.
L- ludzie, to jest nowa meta i tego nie... Tego nie zmienisz. Jaki K S! Ja pier... Dobra. Niech się cieszy, no nie. Mogę mu z Deathfire'a dobić w zasadzie. <laughs> Jurek, nagrałem to. Patrz, tak to się robi.
No i idę po mojego double killa.
Wow, ej ty, ona bije.
O Jezu, jak ten Rice, co ten Rice?
No ten raj sklepie trochę.
Wytyfy.
No co?
Riven idzie.
To idzie?
Riven.
Ej, dawaj, zabijamy go, zabijamy go. Na luzie.
Kogo?
Poczekaj, trzy, dwa, jeden, bijemy. Nie mam many! Fuck, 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 fuck. Deathfire!
Zabiję.
Uciekaj, uciekaj!
Nie, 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 nie.
Co? Że co?
Aha, double kill.
Lewy nie mo... Lewy nie mogłeś tego wcześniej zrobić?
A jasne. Jasne. No właśnie.
Play, place, place, tak.
Nie gram z tobą, głupi jesteś.
No słaby jest, no nie? Jurek.
Nie gram z tobą, lewy.
Ja, ja tam takich ludzi nie lubię.
Jurek dwa pięć.
No i zamknij się.
Ehm, jedenaście siedem.
No dziesięć pięć byłeś.
Odezwał się, sześć dziewięć. dziewięć sześć, a przed chwilą byłeś sześć sześć, cieniasu głupi.
No właśnie.
Się nie odzywaj.
Oj, nie hejtuj, co?
Będę hejtował.
<laughs> Dobra, czekam na tego Rajza, aż tu przyjdzie.
Nie, no to są niezłe momenty. I czemu? Wy ty, wy ty, wy, ej.
Idę z Nareda.
Skąd ja mam tyle hajsu jeszcze? Kupujemy Rabadag, Rabadaba i będzie miodzio. I ku-, o, jeszcze, jeszcze kupimy potkę. Będzie damage. Tak so much. Ta tarara, ta taran, taran, taran. Ej, kto nafidował tą Riven? Wytyfy. O, a ten Jack zginie. Co myślisz, że ich wysoluje? <laughs> Ten teamplay.
No super!
Te, ten teamplay. Ej, dobra, to mam free tripla.
Moje kile.
Idź stąd!
<laughs> Zjechałem ją jak Q. Wow, Jurek, to było dobre. Ten K S.
Te flesze.
<laughs> Te wyskoki. Tak jest.
Jurek, Jurek, nie denerwuj się.
Ej, weźmy ten inhib. Będziemy dobrymi graczami. Ty miał flesza, o Jezu. Bym go zabił. No, powstrzymajcie mnie. No chodź, ja chcę walczyć. Ty chodź, chodźcie.
A, no lewy musiałeś?
<laughs> Teamplay.
<laughs> Widziałem to.
Głupi jesteś.
No, właśnie, głupi jesteś.
Dobra.
Lewy! Idziemy na nich. Dawaj, dawaj, dawaj!
Bierz, bierz ich chmurko. Dobra.
A, biją!
Dobra, moja chmurka jest głupia.
Ej, myszka mi się zacięła! Myszka mi się zacięła!
Jasne.
No nie mogę nic zrobić, nie mogę cię ruszyć!
<laughs> Jasne, jasne.
No tak!
Nie ma czasu zganiać, na myszkę zganiasz, co?
No nie mogę nic zrobić!
Kogo próbujesz oszukać?
Widziałem.
Widziałeś ją?
Nie wierzę.
Widziałem.
Widziałeś ją?
Widziałem.
Jest.
No zabijbym tego rajca, nie mogę nic w ogóle zrobić, nie mogę myszką ruszyć.
Ta, jasne, jasne.
Brawo! Mamy barona.
Dobra. Kupujemy to. Kupujemy więcej damage'a. O, skąd mamy barona?
To zrobili przed chwilą.
Aha. siedemset trzydzieści jeden A P.
No, o ja nie mam barona.
To jest... <laughs> Bo jesteś frajerem i tyle.
Zamknij ryj.
No co tu, co tu dużo mówić?
Tak, wyprzedzę was.
A, jasne, chciałbyś. Nie mów, nie, nie mów, że to
Zobacz, jak Jurek biega.
Ale nie, tym, tym, no.
jest... Ty, on kiedyś zbudował wszystko pod yy, speeda?
No tysiąc dwieście bieg.
Tak.
No, dokładnie.
Nie, ej, patrz. Następną grę zagram tym. Jaką ma?
Mas...
Hecarim?
A, Hakarim.
Będę miał nim tysiąc czterysta albo tysiąc pięćset. Już y, jedną grę temu miałem nim tysiąc trzysta. Będę miał tysiąc pięćset.
Ty koksie. Ej, zrobię pentę. Ej. To, to brzmi jak plan.
Chodź, chodź na Nunu, chodź na Nunu. Pomóż mi. O, nie trafiłem.
No! Zabiję was na respie. <laughs> Widziałeś to?
Ej, patrz, czekaj. Ciągnę go.
Ej, co?
<laughs>
Jak mi? Co mi tak szybko? Czemu ja miałem... Widzicie to?
Nie.
Dobra, mm, i to był drugi odcinek z gry League of Legends i był ze mną Jureczek i był ze mną Chrisu.
Siemanko.
Siema.
No, siemanko.